Komendę pododdziały baczność na prawo, patrz! Panie generale, dowódca uroczystości pułkownik Bech melduje garnizon Siedlce do uroczystego apelu z okazji Narodowego Święta Niepodległości. Czołem, panie generale! Flagowy. Baczność! Z okazji Narodowego Święta Niepodległości flagę państwową podnieść!
Przywitać serdecznie gospodarzy, gospodarzy dzisiejszych obchodów. Pana prezydenta miasta Siedlce Tomasza Hapunowicza, pana generała brygady Dariusza Lewandowskiego, zastępcę dowódcy osiemnastej Dywizji Zmechanizowanej. Witam serdecznie przybyłych gości, Jego Ekscelencję biskupa siedleckiego Kazimierza Gurdę, Jego Ekscelencję biskupa siedleckiego Grzegorza Suchodolskiego oraz wszystkich przybyłych przedstawicieli duchowieństwa. Dziękujemy za dzisiejszą mszę świętą.
Teraz zostanie odczytany list wiceprezesa Rady Ministrów, ministra Obrony Narodowej z okazji sto siódmej rocznicy odzyskania przez Polskę niepodległości. Do uczestników uroczystych obchodów Narodowego Święta Niepodległości. Żołnierze Wojska Polskiego, Szanowni Państwo. Pragnienie wolności, bez wątpienia jeden z filarów naszej narodowej tożsamości, jest cechą wspólną wszystkich Polaków. jedenasty dzień listopada tysiąc dziewięćset osiemnastego roku, na pamiątkę którego ustanowiono Narodowe Święto Niepodległości, był symbolicznym uhonorowaniem starań tysięcy polskich patriotów, których to pragnienie motywowało do działania. Potrzeba bycia gospodarzem na własnej ziemi była tak silna, że nie zgasiły jej szykany zaborców, przegrane powstania i represje, jakie spadały na tych, którzy śmieli marzyć o wolnej Polsce.